W Australii usiedli idioci i idiotki, bydlaki i bydlaki i bydlaczki. Ścierwa ludzkie usiadły i pod pretekstem wymyśliły coś, co u nich najpierw będzie przetestowane.
Wymyślili oczywiście. Najpierw powiedz, co wymyślili oficjalnie, to powiedzieli.
Nie, nie, to ty powiesz, to ja tylko podprowadzam. Wymyślili pod pretekstem, będą testować i to przyjdzie do nas już przygotowane, wytestowane, dali sobie rok na opracowanie. A teraz dlaczego i po co? To siedział, patrzył, wyartykułował i nic dodać, nic ująć Marcin Osadowski. Mów, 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 mów.
Kamraci, Wielka Brytania, matka, pramatka Australii, która była wówczas kolonią karną,
Dla wszelkiego rodzaju mentów.
tak jest, przekazała pewną genetyczną, prawdopodobnie genetyczną potrzebę do a.
Tak.
Zamordyzmu, b. Działania na całym świecie w sposób destrukcyjny. Cóż za pomysł wprowadziła Australia? Mianowicie doszli do wniosku, że młodzieży poniżej 16 roku życia nie można dawać dostępu do mediów społecznościowych. Pytanie, dlaczego? Otóż prawda jest taka, państwo zamordystyczne...
Nie, mów o pretekście. Jaki jest pretekst?
Nie, no to właśnie mówię.
Mhm.
Prawda jest taka, że państwo zamordystyczne za wszelką cenę chce brać za mordę opiekę, wychowanie i kształtowanie przyszłych pokoleń.
Nasze dzieci im się marzą.
Pokolenia wykształcone w tym wieku, kiedy mózg się kształtuje, kiedy tworzą się w nim połączenia, najłatwiej jest zmanipulować. To są dzieci, które są w najbardziej podatnym wieku. Nie darmo nie zezwala się na pewne rzeczy w reklamach dla dzieci, ponieważ ich mózgi są tak plastyczne, że mogą przyjąć wszystko, nawet ba nie odróżniając fikcji od faktów. Dlatego należało odciąć dzieci w tym wieku od informacji, które mogłyby je w jakiś sposób zakazić, tak mówi oficjalna propaganda. Ale prawda jest zupełnie inna. Chodzi o to, żeby to, co pójdzie z mediów głównego ścieku, było jedynym przekazem, jaki pojawi się w otoczeniu tego niedojrzałego jeszcze małego człowieka. To tylko z pozoru.
Powiedz o karach. O karach.
Za chwilę, Wojciechu, mogę?
Mhm, mhm, mhm.
O karach ty możesz powiedzieć. To tylko z pozoru jedna z najważniejszych rzeczy w tych wszystkich reakcjach. Już dawno, już dawno psychologowie, politycy zauważyli, że najłatwiej jest nam się godzić na odbieranie przestrzeni wolności w imię bezpieczeństwa. Nie zdziwię się wcale, jeśli w wielu państwach świata pojawią się za chwilę jakieś znowu gry typu wyjdź na blok, zrób zdjęcie odchylając się do tyłu, cokolwiek innego, gdzie dzieci zaczną ginąć. Nie łudźcie się. Nie zrobi tego żaden psychopata.
Zrobią to zimni, cyniczni politycy. Zrobią to po to, żeby powiedzieć, że trzeba zablokować dostęp dla dzieci i młodzieży w internecie do tego typu treści. Trzeba weryfikować te treści, trzeba je cenzurować, ponieważ musimy walczyć o nasze dzieci, bo te dzieci spadną z dachu i zginą. Jeśli nie taka formuła, to jakakolwiek inna. Wymyślą sobie gry, zabawy, wymyślą projekty całe, w których będzie dochodziło do śmiertelnych sytuacji i pod tym pretekstem odetną dostęp do internetu. A wtedy bezmyślnie większość się zgodzi. Australia wprowadziła ogromne kary. Wojciechu, jakie to kary? Znasz te wartości, przypomnij.
Kilkadziesiąt tysięcy euro.
Nawet zaproponowano kilkadziesiąt milionów euro dla dostawców, jeżeli nie wprowadzą działającego sprawnie ograniczenia, jeżeli chodzi o weryfikację wieku. No i cóż, nie potrzeba nic więcej.
No właśnie, tu się zaczyna. Tu się zaczyna.
Nie potrzeba nic więcej.
Jak ten wiek będzie weryfikowalny?
Piękna propaganda, prawda? Każdy zrozumie, nie no, oni muszą coś zrobić, bo przecież to jest taka kara, która ich wykończy finansowo i nie mogą sobie na to pozwolić. Muszą wymyślić stuprocentowy sposób. Jaki może być stuprocentowy sposób? Zastanówmy się. Niektórzy szukają, może to, może tamto, może jakiś dowód. A dlaczego dowód? A po co? Idźmy na całość. Po pierwsze, musisz, zanim zalogujesz się do portalu, podać swoje prawdziwe dane osobowe. Zweryfikowane może nawet jakimś tam podpisem elektronicznym z urzędu lokalnego.
Albo zdjęciem.
Więc <coughs> to za chwilę. Więc będzie wiadomo, że ta konkretna osoba, na przykład na takim Facebooku, to jest konkretna osoba w życiu prywatnym. Już nie będzie, że napisał Franciszek Zygmunt anonimowo. Jak władza będzie chciała, to będzie doskonale wiedziała, kto dany wpis popełnił i kiedy. No ale jak to zweryfikować, że to jest ta osoba? Przecież każdy może się nauczyć nazwy użytkownika i hasła i wpisać. Jest cecha, która jest wśród ludzi praktycznie niepowtarzalna. Jest cecha, która identyfikuje nas praktycznie jednoznacznie. Jest cecha, która jest dla nas, ludzi, cechą bezcenną. Nasza twarz. Wszyscy się zgodzą, że żeby zalogować się, trzeba mieć pewność. Zrozumieją, że koncerny muszą tak bardzo obostrzyć procedurę dostępu, bo nie będą chcieli płacić kar, a przecież ludzie też chcą mieć dostęp.
Muszą.
Nie zdziwcie się, jak będzie wiele chorób psychicznych i młodzież, dzieci pójdą do psychiatrów, bo przecież zostały odcięte od mediów społecznościowych. Mówiąc krótko, zostanie wprowadzone cyfrowe rozpoznanie twarzy, logowanie za pomocą twarzy. Wejdzie Digital ID, Face Digital ID, czyli cyfrowa tożsamość pobierana z kształtu twarzy, z rysów twarzy.
Na skalę globalną. Po pierwsze, dostęp do tego będzie miało Meta, czyli Facebook, czyli ci sami ludzie, którzy wspierali Kamalę Harris, Bidena i działania prące do wojny. Jak łatwo będzie można wtedy rozpoznać, kto jest za, a kto przeciw. O konsekwencjach powiem dalej, ale wprowadzenie Digital ID sprawi, że będzie to można roznieść na cały świat, do wszystkich logujących się do serwisów.
Mhm.
Efekt? Departament Obrony Stanów Zjednoczonych będzie miał twarz każdego obywatela na ziemi. Będzie posiadał największą możliwą bibliotekę cyfrową twarzy. Od tego jest tylko krok do tego, żebyśmy byli rozpoznawalni zawsze i wszędzie. Duże firmy, które na to stać, które mają biliardowe, biliardowe możliwości finansowe, jeśli chodzi o programowanie, o inwestowanie, zaoferują w wielu państwach bramki, systemy rozpoznawania twarzy oparte o Face ID, czyli o ten Digital Face ID, czyli o twarz. Stworzy to taką przepustkę do świata i miast 15-minutowych, do tego, żebyśmy byli rozpoznawalni, mogli się poruszać. Oczywiście wszystko to w imię bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa polegającego na tym, że gdziekolwiek się nie ruszysz, będziesz bezpieczny, bo przecież złodziej jakby chciał wejść, to też go system rozpozna i będzie wiedział, kto za tobą szedł. Jak znamy życie, na ogół się okazuje, że kiedy trzeba kogoś sprzątnąć, to akurat system nie zadziałał, rozpoznał inną twarz, został oszukany, nie zapisały się logi. To jest wprowadzenie nas do świata, w którym jesteśmy autoryzowani własną twarzą, do przymuszenia nas do cyfrowego ID. Wcale nie chodzi o bezpieczeństwo. Chodzi o cenzurę i o to, abyśmy byli w globalnych bazach. To jest jedna z najcenniejszych danych. Wiele osób mówi, oj, wielka mi rzecz, no i co, będę tam musiał się twarzą zalogować, wszyscy Chińczycy się tak logują. Powiem wam, że w świetle tego, jak postrzegam politykę amerykańską, wolałbym być dzisiaj w bazie chińskiej niż w amerykańskiej. Dlaczego? W latach 20, w latach, może nie 20, w latach dziesiątych, czyli od 2015, 2020, w drugiej połowie, jak to powiedzieć, w drugiej dekadzie, w drugiej dekadzie tego wieku pokazano projekty rozpoznawania twarzy i drony. Drony, które latając miały w sobie dosłownie jednogramowy ładunek wybuchowy. Jednogramowy. Taki dron mógł dolecieć do wskazanej osoby, tym jednogramowy ładunek wystrzelić i przestrzeliwał głowę na wylot.